Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku z Moviestar Planet. Ja jestem Weronika, to pierwszy nasz odcinek pogrywania. Ja się tu loguję. Dzisiaj troszeczkę was oprowadzę po moim koncie. Nie zapraszajcie mnie na razie do znajomych. Może jutro będę miała VIPa, to wtedy możecie mogli mnie zapraszać. Dobrze, to jestem ja. Mam 19 level i 112 tysięcy do następnego levela. Tak. Okej. I właśnie mamy nowy... Ojoj, coś zepsułam. I mamy nowy tydzień, mamy tydzień unikatów. To tak na marginesie właśnie obkupiłam się, mam serce mom, serduszka tu miałam już wcześniej, ale kupiłam sobie taką sukieneczką. Jakiego bloga, co ma być napisane, czy MSP mają być odsłonięte i jaki kolor? Logo o MSP. MS niech będzie różowa. Tak, bo nie wiem, czy wiecie, ale wracam do mojego bloga. I właśnie tutaj Lana Q zrobi mi nagłówek. Dobra. I tak, no i mamy tydzień unikatków. I takie spoczko. Czy ja nie mam czasem... Mam włączony dźwięk, oczywiście. No ja tak zawsze mam. Czekajcie, tylko uciszę teraz, bo ja tak dałam na maksimum. O, Ola. Pozdrawiam, Aleksandra 20120. Dobra. Napiszę status, że nagrywam. Nagrywam. Kto powie hej YouTube. Dobrze. Status napisany.
I próbowałam już wiele razy nagrać odcinek z Moviestar Planet, ale zawsze miałam coś takiego, że mi nie chciało się zapisać, czy coś takiego. Więc tak. Więc tak właśnie robimy. Okej, ubierzmy się jakoś stosownie, bo dawno nie zmieniałam stroju. Słyszycie, co powiedziała do Was Doma. Dobra, zaraz pozdrawimy wszystkich, którzy powiedzieli hej YouTube. Okej, musimy się jakoś ubrać stosownie, tak jak powiedziałam na początku. <laughs> Powtarzam się. Bierzmy się w coś z moich starych ciuchów. Dobra, może to? Nie, no nie mogę. To. Ściągnijmy tą sukienkę i założymy do tego... Tak. Nie wiem, co do tego założyć. Oj, goddammit. No może koszuleczkę jakąś. Ogólnikowo to nie, tak się wydaje, że mam dużo ciuchów, jednak według mnie jest to stanowczo za mało. Nadal potrzebuję nowych. Tak, jestem zachłanna. Jeżeli będą jakieś szumy, bo to jest mój pierwszy odcinek nagrywany z głosem, tak, to bardzo Was za to przepraszam, dopiero co się zagłębiałam w ten świat. Co się stało z standardowym światem? Dobra, no, mam piercing. Mam. Może koronka. Tak, koronka, tylko inne włoski. Teraz widzicie, jak ja się ubieram, jak wyglądam. Może to? Nie. Nie mam co ubrać. Czekajcie, zaraz dopiszemy na... Mogę jeszcze nagrać 10 minut, to staram pośpieszyć. Weronika Moviestar.
Dobra, może być. Podoba mi się nawet. Okej. Powiesz hej YouTube. Nagrywam. Tak. Aleksandra 2010. Dawać jej grafy, oglądać jej seki. Tak. I teraz tak. Okej. No to tak, pozdrawiam. Aleksandrę. Aleksandra 2010. Domna. Klaudia 2001. Kamboria. Kobra Królewska. Junia.pl. No i Lana Q, która właśnie zrobi mi główek. Tak, więc nie wiem, co jeszcze możemy porobić. Honda, że przecież wygląda. Tak. Dobra, przebierzemy się. <laughs> Tak mi się nie podoba ten strój. Nie pasuje sukienka do tego koloru włosów i w ogóle. Dobra. Bierzemy się tak. Bierzemy się to. Okej. Boże, już tak mało mi zostało do nagrania. Będę musiała kończyć ten odcinek, ale może nagram drugi. Tak, myślę, że nagram drugi spokojnie. Tak. Może tutaj coś. Nie wiem, co ubrać do tego. Mówiłam, że mam mało ciuchów. O, goddammit. Dobra, to bierzemy to do tego. Okej. Spódniczkę. I spodenki. Spodenki. Butki. To jest pierwszy.
Możemy dać te baletki. Nie. Dobra, to. I możemy sobie dać to. Jeszcze napiszę o asku. A, G. Dobra. Coś to wolno idzie, więc pewnie już napisałam. Pozdrawiamy Cię! Okej. Jeszcze weźmiemy chwilkę zakupy. Nie tu. Goddammit, ja już tu byłam, no. Grrr. Tak, ja tak często robię, jakby ktoś się pytał. O! Jeżeli chcecie wiedzieć, co ja teraz zrobiłam, to właśnie zrzuciłam mikrofon. Dobra, może być. Bla, bli. Jeszcze wam pokażę szybciutko, bo muszę zaraz kończyć. Mam jeszcze 4 minuty dosłownie. Usta. Dobra, nie pokażę wam, bo mam taką. Dobra, jestem mistrzyni ogarniania. Teraz już to wiecie. Jezus, ile... Dobra, to nie są unikaty. Sweet 16. No, właśnie. Myślę, że są też unikatowe animki. Ja czatuję na taką jedną. Patrzcie, ile ja mam ich kupionych. Tak, jeżeli chodzi o animację, to ja lubię szaleć. I dać, możecie mi to napisać, wypominać w komentarzu.
Minesako arigato, kakakakawaii. Okej, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, no i